A dzień dobry, witam moich serdecznych przyjaciół, znajomych, widzów, którzy zakochali się w trzeźwości dzięki kanałowi Wolni od Nałogu. Kanał bardzo dobrze się rozwija, więc kolejny odcinek ku waszemu szczęściu właśnie w życiu, bez tej substancji, która do niczego nie jest potrzebna, bez alkoholu, w każdej postaci. Dzisiaj bardzo przyjemnie, wakacyjnie porozmawiamy sobie o tym, co to jest pielęgnowanie tej swojej trzeźwości i dlaczego ją należy pielęgnować. Jak wiecie z terapii, jak wiecie może ze wspólnot trzeźwościowych, alkoholik, który ma świadomość, że po prostu jest chory, do końca życia musi dbać o to, by nie sięgnąć po tego pierwszego kieliszka, żeby po prostu być w zgodzie z dobrymi regułami, jakich się nauczył na właśnie terapii, nauczył się od innego trzeźwego alkoholika, starszego doświadczeniem. Więc co to takiego, kochani, jest? Więc to są te słynne ruchome schody w dół. Taki fajny przykład, bo na przykładach takich prostych najlepiej zrozumieć. Jak na przykład jesteś po terapii wspomnianej, na przykład po sześć osiem tygodni w jakimś zakładzie zamkniętym, przeszedłeś terapię, no to nie możesz tak wrócić z terapii i nagle, dobra, załatwiłem sprawę, teraz już y, żyję inaczej, y, ale po prostu robię swoje, praca, dom i, i nic y, po, poza tym. Właśnie nie, bo trzeba cały czas pielęgnować swoją trzeźwość. Trzeba kontynuować terapię pogłębioną. Dobrze by było, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że bardzo mała ilość osób y, przechodzi jakąś terapię pogłębioną, która na przykład w moim przypadku trwała dwa i pół roku, tak? No, ale już jak nie chcecie dalej tam y, po prostu y, po podstawowej terapii pogłębionej, a, aczkolwiek ja Was bardzo, bardzo zachęcam, bo naprawdę będzie łatwiej i będziecie mogli sobie radzić z właśnie wyzwalaczami lepiej i z, trudno, z trudnymi momentami w życiu, bo one nastąpią. To przynajmniej spotykajcie się z drugim trzeźwym alkoholikiem. Najfajniej jest chodzić na mityngi aoskie, tak? Do wspólnoty aoskiej, nie bać się jej, to nie żadna sekta i tam są wspaniali ludzie, tam słuchacie, dzielicie się doświadczeniem, siłą i nadzieją, a, ale też są różne imprezy trzeźwościowe, bo człowiek musi kontaktować się z innymi ludźmi, tak? I fajnie, jak są to ludzie właśnie też z ruchu trzeźwościowego, tak? Więc yy, Bardzo ważny jest kontakt, żeby sobie poszukać tych osób e, i żeby właśnie pielęgnować e, razem, wzmacniać się, bo w sile właśnie trzeźwości jest to ogólne wzmacnianie się. To taka niewidzialne tabletki, które sobie rozdajemy, tak? To tak, tak jest taka właśnie, no jest taka jakaś aura, że jak się spotykamy z ludźmi, którzy powstrzymali tą ciężką chorobę, to gdzieś wzmacniamy się, tak? No można też chodzić do klubów abstynenckich, no też bardzo fajna forma, tam jest tak bardziej luźno, towarzysko, tutaj też wiele, wielokrotnie Wam mówiłem na tutaj live'ach, że ta forma jest super. Można pograć w tenisa stołowego, w szachy, napić się herbaty i ogólnie na wycieczki się razem z klubu jeździ w góry. No naprawdę bardzo fajna sprawa. Klub abstynencki jest w każdym e, większym mieście, a i w mniejszych miasteczkach też. Piszcie klub abstynencki i wam powinno wyskoczyć i tam jest wszystko za darmo. Kawa, herbata, są tam jakieś składki, kochani, dziesięć złotych miesięcznie, na przykład w moim klubie w Czeladzi. Zachęcam, klub Metamorfoza, jak ktoś jest tutaj z Zagłębia Dąbrowskiego. No i bardzo, bardzo fajny klub. Wspaniali ludzie, którzy wiedzą, że naprawdę mieli szczęście, że powstrzymali, e, al-, powstrzymali chorobę alkoholową. Więc już druga jest opcja. Następna opcja to jest uczestnictwo w live'ach. Uczestnictwo w live'ach. Kanał Wolni od Nałogu i z tego miejsca, jak jeszcze nie jesteś tutaj subskrybentem, zostaw subskrypcję o każdym live'ie, który się odbywa, a przeważnie live'y są co drugi dzień, a w weekend praktycznie codziennie. E, więc każdy live będziesz miał powiadomienie i będziesz uczestniczył i też realizujesz tą e, i pielęgnację trzeźwości, bo jesteś w live'ach, możesz się wypowiedzieć na czacie, możesz wyrzucić emocje, więc zapraszam. Także nie oglądaj się za siebie, zostaw suba na YouTube'a, łapkę w górę, napisz komentarz, że jesteś nowy, jak to oglądasz. I dzięki Tobie jedna osoba, e, która potrzebuje pomocy, dowie się o kanale i może załapie, zrobi ten pierwszy krok, krok, bo już może jest pod ścianą. E, też polecam poprzednie odcinki, żeby zrozumieć, co to jest e, właśnie choroba alkoholowa, czym jest nałóg, co to są wyzwalacze. Naprawdę proszę obejrzyjcie, jak jeszcze tego nie zrobiliście, bo e, żeby to zrozumieć, to trzeba tych odcinków przynajmniej połowę na kanale obejrzeć i będzie Wam łatwiej. No i e, kochani, też mm, taką e, następną formą Pielęgnacji trzeźwości, zawsze to mówię, jest aktywność fizyczna, tak? To, co nie robiliście, nie było czasu na to, bo było tylko chlanie, chlanie, umawianie się na te zakrapiane imprezy do odcinki, tylko wiecznie spotkania z drugimi osobami, nawet jak nie alkoholikami, to oso- osobami, które uwielbiają alkohol i już są prawie jedną nogą w uzależnieniu, bo wiadomo, że jak ktoś e, e, lubi alkohol i najprawdopodobniej jest uzależniony, to się nie spotyka z osobami, które wypiją piwko i starczy, czy napiją się drinka i starczy, tylko do takich osób się jeździ, co jest dużo, dokupuje się i do odcinki, i najlepiej dwa dni, tak? Więc, e, więc yy, pielęgnujcie aktywność fizyczną, wypady, wycieczki rodzinne. To jest też bardzo ważne i to jest właśnie, właśnie ta pielęgnacja trzeźwości, tak? Wycieczka co tydzień, zaplanujcie sobie. Jest tyle fajnych miejscowości, tyle fajnych rzeczy, które możecie odwiedzić, tak? Muzeum P R L-u w Będzinie, które też prowadzę. Zapraszam na kawę i właśnie, właśnie, żeby to było taką już tradycją, że może czasami no nie wyjdzie Wam, że co tydzień, tak? W zimę też jest ciężko, ale w okresie wiosenno-letnim co dwa tygodnie jakaś wycieczka w fajne miejsce. I to też jest trzeźwość. No już tutaj oczywiście e, też dopowiem, że oczywiście pasja, hobby to jest też trzeźwość w najlepszym wydaniu. Hobby. E, zapełnicie wtedy czas, e, głowę na jakieś tam wspomnienia, szczególnie tam w tym początkowym okresie abstynencji, trzeźwości. Później e, fajnym hobby. No ja mam wiele e, ciekawych pasji. No i to też daje właśnie to, że, że pielęgnujecie trzeźwość. Następna rzecz, literatura. Czytajcie książki. My tutaj polecamy e, książki e, Wiktora Osiatyńskiego, takiego tuza, e, e, który po prostu sam e, był alkoholikiem, niestety nie żyje już w dwa tysiące siedemnastym roku zmarł, ale zostawił nam mnóstwo, mnóstwo fajnych e, swoich wspomnień, doświadczeń i e, wydał bodajże sześć książek i Rehab, e, Alkoholizm, grzech czy choroba, fantastyczne pozycje. Czytajcie literaturę i to też jest pielęgnowanie trzeźwości, bo one, te, te książki będą Wam przypominać, kim jesteście i rzeczywiście, że trzeba się pilnować. I tutaj wrócę do tych schodów, bo właśnie jak tego nie robicie, nie pielęgnujecie tej trzeźwości, nie robicie coś dla, nie robicie coś dla swojej trzeźwości, to się, jak są ruchome e, schody na dół, to w końcu na sam dół zjedziecie, a na samym dole jest właśnie ten kieliszek, który na Was czeka, to piwko czy drink na samym dole. Więc co jakiś czas musicie dwa schodki przeskoczyć. Właśnie to, co powiedziałem e, robiąc, żeby na ten dół nie zjechać, bo jak nic nie będziecie robić, to te ruchome schody zaprowadzą was na dno, dno przysłowiowe alkoholika, z którego wyszliście i nie chcecie tam wracać. Także mam nadzieję, że to rozumiecie, co to jest pielęgnowanie. Naprawdę może nawet być dłuższy okres, że nic nie robicie i niby wszystko jest w porządku, ale to jest pozornie, bo, a, bo alkohol jest tak podstępny, że on na was będzie czekał. Będzie czekał. Jak nic nie będziecie robić dla pielęgnowania swojej trzeźwości, to on będzie na was czekał, a potem was zaskoczy z tyłu i nagle nie będziecie wiedzieć, jak się to stało. Dziesiątki takich po prostu wypowiedzi słuchałem, że nie wiem, jak się to stało, no bo nie chodziłeś na meetingi, nie chodziłeś do klubu abstynenckiego, co najważniejsze, nie spotykałeś się z drugim trzeźwym alkoholikiem, że drugi trzeźwy alkoholik powie ci, słuchaj, coś się dzieje z tobą niedobrego, tak? Coś widzę, że coś cię nosi. Sam tego możesz nie zauważyć, tak? A drugi ci powie, przyjaciel, prawdziwy przyjaciel, trzeźwy przyjaciel. Także to właśnie jest bardzo ważne. Tak samo mamy grupę na WhatsApp, to jest też pielęgnowanie trzeźwości. Napisz w komentarzu, chcę dołączyć do grupy, jak jesteś nowy, ja cię dołączę. Numer jest na kanale pięćset cztery, ogólnie dostępny. Napisz na WhatsApp, mamy tam już dwadzieścia osób, zawsze tam są takie dyżury i naprawdę można tam sobie porozmawiać, jak masz jakiś kłopot. Są tam profeson-, profesjonalne osoby, które znają się na rzeczy. No i, i naprawdę grupa, grupa jest super. No, mam nadzieję, że troszeczkę Wam wyjaśniłem, co to jest to pielęgnowanie trzeźwości. Naprawdę, jak nic nie robisz, to się cofasz. I zastanów się nad tym, zastanów się tak samo, e, duchowość jest bardzo ważna. Pomóc się, to jest też pielęgnowanie trzeźwości. Wstajesz, musisz wiedzieć, że jestem alkoholikiem niepijącym, muszę coś zrobić. Od, odmów, jak jesteś osobą wierzącą, modlitwę o pogodę ducha, to jest też bardzo ważne. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmienił to, co mogę zmienić i mądrości, abym odróżniał jedno od drugiego. Boże, bądź wola Twoja, a nie moja. Tak, daj mi trzeźwy dzień. I takie coś to jest też petarda. Jak nie masz z tym problemu, naucz się tego. To jest naprawdę e, drobnostka, żeby się nauczyć, a fajnie przywitać dzień, tak wiecie, z duchowością, bo duchowość jest bardzo ważna. Także dacie radę? Róbcie to, słuchajcie tych sugestii, bo wiele osób mówi, a dobra, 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 ale kochani, ci co mówią tak, dobra, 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 ja se poradzę, bardzo często nagle nie wiadomo jak się to stało i mieli rok, dwa lata, już nie mówię o miesiąc, o dwa, o trzy, bo to bardzo łatwo popełnić błąd i zapić i wszystko poszło i trzeba podnieść się i znowu wszystko od początku. Także okej, dbamy o swoją trzeźwość, pielęgnujemy, no to co?
Łapka w górę, komentarz i przemyślcie to. I zapraszam na live'y, przeważnie o dwudziestej pierwszej. Kolejnych dwudziestu czterech godzin. Hej, da się, cześć!